Dania typu fast food dostarczają całkiem sporo kalorii, mają mało wartości odżywczych, a dodatkowo mogą być źródłem szkodliwych substancji. Ale czy znajdzie się na nie miejsce w zdrowej diecie? Oczywiście. Nazywam się Zuzanna Zwolińska, jestem dietetyczką i psychodietetyczką i dzisiaj pokażę Wam trzy przepisy na dietetyczne fast foody. Jestem przekonana, że te przepisy zasmakują nawet największym fanom fast foodów. Zamieńcie puste kalorie na pełnowartościowe posiłki. Z tymi przepisami wprowadzenie zdrowych nawyków okaże się dużo prostsze niż myślicie. Dzisiaj przygotujemy trzy przepisy. Pizzę na gotowym spodzie, burgera wołowego oraz burrito z mięsem mielonym. Zaczynajmy! Jako pierwszy przepis przygotujemy pizzę na gotowym spodzie. W tym przepisie wykorzystujemy gotowy spód do pizzy. I tak naprawdę spody do pizzy mają bardzo podobny skład do tortilli. Składniki takiego spodu do pizzy to przede wszystkim mąka, woda, oliwa z oliwek, sól oraz drożdże. Gdy wybieracie gotowy spód do pizzy, to zwróćcie uwagę na to, aby w składzie nie znajdowały się tam żadne zbędne dodatki, takie jak cukier, emulgatory, stabilizatory czy substancje konserwujące. Dodatek oliwy z oliwek w składzie sprawia, że ten spód do pizzy ma niską zawartość nasyconych kwasów tłuszczowych. Zaczynamy przygotowanie naszej pizzy od polania jej oliwą z oliwek. Nalewam sobie na łyżkę i skrapiam cały spód oliwą. Gdy mamy oliwę na spodzie, możemy ją teraz rozsmarować. Kolejnym składnikiem jest passata. Ona będzie odpowiadała za pomidorowy smak sosu. Pizzę doprawiamy ziołami. Ja mam tutaj zioła prowansalskie, ale tak naprawdę możecie użyć równie dobrze oregano czy bazylii. A teraz do smaku dodaję odrobinę soli. Jako dodatek do naszej pizzy wykorzystujemy pieczarki. Ja mam tutaj już wcześniej pokrojone. Im więcej warzyw na naszej pizzy, tym lepiej, bo będzie miała ona po prostu więcej wartości odżywczych. Dalej dodajemy cebulę. Oczywiście zwykłą cebulę równie dobrze można zamienić na cebulę czerwoną lub ją pominąć, jeżeli nie lubicie. Teraz na pizzy układam szynkę. My wykorzystujemy szynkę z kurczaka, ale równie dobrze może być to szynka z indyka. Całą pizzę posypujemy teraz serem. My wykorzystujemy mozzarellę, taką żółtą, którą wcześniej starliśmy na wiórki. Teraz przekładam sobie całą pizzę na blachę i wkładam do piekarnika, który jest rozgrzany do dwustu czterdziestu stopni na osiem minut. Nasza pizza już jest gotowa. Zobaczcie, jak się fantastycznie prezentuje. Przekładam ją na deskę i teraz całość możemy posypać rukolą. Pierwszy przepis mamy już za sobą. Tak się prezentuje pizza na gotowym spodzie. Teraz przechodzimy do przygotowania burgera. I tym razem stawiamy na burgera wołowego i wykorzystujemy mięso wołowe. Nie każdy burger musi być na bazie mięsa z kurczaka czy indyka. My tutaj stawiamy na mięso wołowe i jak najbardziej może się ono znaleźć w zdrowej diecie, Ale pamiętajcie o tym, żeby nie przekraczać tych czterystu gramów w tygodniu. Taka ilość czerwonego mięsa będzie odpowiednia. Jak już wspomniałam, w miseczce mam mięso wołowe, które doprawiam solą oraz pieprzem. Następnie z takiej porcji formuję około dwa burgery, które są grubości około jednego centymetra. Tak przygotowane burgery smażymy na patelni. Oczywiście możecie dodać odrobinę tłuszczu, najlepiej oliwy z oliwek. Ale jeżeli macie dobrą patelnię, to myślę, że smażenie bez tłuszczu też tutaj przejdzie. Na patelni smażę burgery i tak naprawdę wystarczy, żebyśmy smażyli je przez około pięć minut, ale pamiętamy o tym, żeby stale je obracać. Burgery prawie gotowe. Teraz czas na ser. Kładę po plasterku sera na każdego burgera. Ser już na burgerach, więc teraz przykrywamy patelnię i czekamy, aż się rozpuści. W momencie, kiedy czekamy, aż ser się rozpuści, możemy przejść do pokrojenia warzyw. Potrzebujemy pokroić pomidora oraz ogórki kiszone. Dzisiaj przygotowuję dwa burgery, więc spokojnie całego pomidora wykorzystam. I teraz kroję sobie ogórka w plasterki. Poza pomidorem oraz ogórkiem do przygotowania burgerów potrzebujemy również cebuli i tak naprawdę możecie wykorzystać tutaj taką cebulę, jaką lubicie. Może być biała, może być czerwona, a również sprawdzi się cebula dymka. Wszystkie składniki mam już gotowe, więc teraz możemy przejść do składania burgera. My zamiast tradycyjnej bułki maślanej wykorzystujemy bułkę grahamkę, która ma więcej wartości odżywczych i zdecydowanie będzie dużo lepszym wyborem, jeżeli jesteście na przykład na diecie redukcyjnej. Bułkę przekrawam sobie na pół i jedną część smaruję keczupem. Od razu również przygotowuję drugiego burgera. W tym przepisie zamiast gotowych, sztucznych, tłustych sosów wykorzystujemy keczup oraz musztardę. I na drugą połówkę bułki nakładam musztardę. Teraz na bułkę nakładamy warzywa i zaczynamy od czegoś zielonego. My stawiamy na rukolę, ale tak naprawdę możecie wykorzystać dowolną zieleninę, którą lubicie. Może to być sałata, rukola, tak jak my, oraz roszponka. Rukolę mamy już na bułce, więc teraz ułożę po plastrze pomidora, nawet po dwóch plastrach. <laughs> Dalej ogórek. Im więcej warzyw ułożymy do burgera, tym lepiej, będzie miał on więcej wartości odżywczych. A jeżeli coś Wam zostanie z przygotowania burgera, bo nie zmieściło się na bułkę, możecie to podać obok na talerzu. Dalej kładziemy cebulę i czas na ostatnią część naszego burgera, czyli mięso razem z serem. I drugi kawałek mięsa. Zostało nam zamknąć naszego burgera połówką bułki i tak się prezentuje gotowy burger Respo. Czas na ostatni przepis, czyli burrito z mięsem mielonym. W tym przepisie zaczynamy od ugotowania ryżu. W miseczce mam już przygotowany ryż. Wystarczy, że w rondelku wsypię ryż i zaleję go dwa razy większą ilością wody i wystarczy, że przykryję pokrywką i w momencie, kiedy ryż wchłonie całą wodę, to będzie gotowy. Teraz przejdę do rozgrzania patelni i od razu na patelnię wleję również oliwę z oliwek i myślę, że spokojnie całą łyżeczkę możemy wlać. Gdy patelnia się już nagrzeje, to dorzucamy cebulę i przeciśnięty przez praskę czosnek.
Teraz dorzucamy jeszcze na patelnię mięso. I do tego przepisu wykorzystujemy mięso mielone z indyka. Mięso zaczyna dochodzić, więc teraz kolejnym składnikiem są pomidory. Tak naprawdę możecie wykorzystać tutaj pasatę albo drobno pokrojone pomidory, takie gotowe z puszki. Teraz mieszamy i czekamy, aż z pomidorów odparuje woda i całość sosu lekko zgęstnieje. Woda z pomidorów już odparowała, więc teraz dodaję fasolę czerwoną, kukurydzę. Urywam kilka listków kolendry, wrzucam bezpośrednio do sosu i całość jeszcze doprawiam papryką wędzoną, szczyptą kminu rzymskiego i na koniec dodaję pieprz oraz sól. Teraz wszystkie składniki mieszam ze sobą. Jako ostatni składnik naszego sosu dorzucam ryż. Teraz wszystko dokładnie mieszam i za chwileczkę będziemy przekładali to wszystko na tortillę. Sos mamy gotowy, więc teraz na talerzu układam sobie jeden placek tortilli i nakładam gotowy sos. I teraz tak naprawdę przechodzimy do najtrudniejszej części, czyli do składania burrito. Zaczynam od złożenia boków. Teraz zawijam tortillę od tyłu i próbuję to wszystko tutaj ze sobą zawinąć. I mamy gotowe burrito. Teraz przekroję je na pół i tak prezentuje się od środka. Tak prezentują się fast foody w wersji Respo. Pamiętajcie, że w zgodzie z zasadą osiemdziesiąt na dwadzieścia w zdrowej diecie jest miejsce na wszystko. Nie tylko na takie wersje fast foodów, ale również na te klasyczne.